Iż są meczami nie o trzy, a o sześć punktów. Zarówno bowiem Śląsk Wrocław, jak i G K S Bełchatów aspirują do ekstraklasy i przegrana może oznaczać koniec marzeń o pierwszej lidze. W poprzedniej kolejce bełchatowianie niespodziewanie ulegli na własnym boisku Odrze Rajan Opole i bardzo chcieli zrehabilitować się za tę wpadkę. To też od pierwszych minut pod bramką Śląska było gorąco. Już w dziesiątej minucie po dokładnym dalekim podaniu od Skinderisa fantastycznie strzelił Nowicki. Piłka po rękach Gruszki trafiła w poprzeczkę i wyszła w pole. Szczęście więc dopisało tym razem gospodarzom. Wrocławianie szybko chcieli odrobić straty, ale czynili to zbyt nerwowo. Tu jedna z szans. Lato, za chwilę jawny kapitan zespołu wrocławskiego, jednak faul i rozpoczynają goście. W czternastej minucie po rzucie rożnym zakotłowało się pod bramką Gruszki. Główka Wilczoka, piłkę wybił obrońca Śląska, ale dobitka Patalana była celna, a więc jeden do zera dla G K S u Bełchatów. Raz jeszcze ta sytuacja. W głównej roli Patalan. W dziewiętnastej minucie akcja gospodarzy lewą stroną. Berensztajn faulował Latę, prowadzący spotkanie Zbigniew Marczyk odgwizdał wolnego. Dośrodkowanie na piąty metr, duże zamieszanie pod bramką Ptaka i wreszcie piłka trafiła do Laty. Ten, nie namyślając się, strzelił mocno i było jeden do jednego. Wybicie przez Ptaka i strzał z około dziewiętnastu metrów kapitalny w górny prawy róg bramki G K S u Bełchatów, a więc jeden do jednego. Raz jeszcze ta sama akcja. Główkował wcześniej Krzysztof Szewczyk, wybicie piłki przez Aleksandra Ptaka i świetny strzał Jarosława Laty. Zrozumiała radość kibiców wrocławskich. Zwiastowało to bowiem ogromne emocje i być może kolejne bramki dla drużyny wrocławskiej. Po około trzydziestu minutach gospodarze doszli do głosu. Przeprowadzali coraz groźniejsze akcje kończone celnymi strzałami. W trzydziestej szóstej minucie piłka wylądowała na rogu, na rzucie rożnym. Powędrował do narożnika Jarosław Lato. Dośrodkował eks-bełchatowianin Jakóbczak. Wygrał pojedynek główkowy ze Skinderisem. Piłka wpadła do bramki obok kompletnie zaskoczonego Ptaka i gospodarze objęli prowadzenie dwa do jednego. Bardzo dobry mecz w wykonaniu Jarosława Laty. Najpierw świetny strzał, teraz bardzo mocne, precyzyjne dośrodkowanie, ale również znakomita główka Jakóbczaka. dwa do jednego. No i liczyli wszyscy na stadionie przy ulicy Opolskiej we Wrocławiu, że w tej chwili, w tym momencie będzie już gospodarzom znacznie łatwiej. Tuż przed przerwą jednak to przyjezdni mieli szansę na wyrównanie. Fatalne podanie Janusa do Sadzawickiego, piłkę przejął Nowicki i pognał na bramkę Gruszki. Przegrał jednak pojedynek z bramkarzem Śląska, a przy dobitce na drodze piłki do siatki stanął Milewski. Do przerwy zatem dwa do jednego dla Śląska.
Druga połowa zaczęła się niefortunnie dla gospodarzy. Nowicki, który bardzo chciał zrehabilitować się za nieudaną akcję z czterdziestej trzeciej minuty, dostał piłkę na osiemnastym metrze, objechał rywali, huknął jak z armaty, nie dając szans Gruszce na skuteczną obronę. A więc dwa do dwóch. Mecz zaczynał się jakby od początku. I raz jeszcze ta akcja i świetny strzał piłkarza z Bełchatowa, dający remis gościom, który być może satysfakcjonowałby ich, gdyby w tym momencie sędzia Marczyk zakończył spotkanie. Ale ono trwało dalej i atakowali wrocławianie. Teraz zabrakło szczęścia piłkarzowi, który niedawno wszedł na plac gry, mianowicie Arkadiuszowi Aleksandrowi, ale w kolejnej akcji bohaterem spotkania zostanie właśnie ten piłkarz. To Michał Stolarz, który wszedł krótko przed tym na boisko. Akcja gospodarzy prawą stroną, strzał Stolarza, obroniony tym razem przez Ptaka, ale przewaga piłkarzy Śląska była coraz większa. Nie wytrzymali kondycyjnie tego meczu goście, no i nadeszła siedemdziesiąta trzecia minuta, dośrodkowanie, główka Jawnego i właśnie Arkadiusz Aleksander, który zameldował się na placu gry zaledwie sześćdziesiąt sekund wcześniej, należał w tym momencie do najszczęśliwszych ludzi na stadionie drużyny wrocławskiego Śląska. Główka niepilnowany, a właściwie niezbyt dokładnie pilnowany Arkadiusz Aleksander z najbliższej odległości lokuje piłkę w bramce G K S-u Bełchatów. trzy do